Mamy dzisiaj 24 kwiecień. Był w naszym GP1 klasy szóste. Razem z panią Jasińską przygotowali taki duży plaster miodu. Były tutaj również różne zabawy ciekawe z Laboratorium Inspiruje oraz z pszczołami.
Laura Migdał dla Twardowski TV. Szóste klasy oprócz składania plastra miodu wykazały się również informacjami o pszczołach i trzmielach. Zagrali również w grę Złóż pszczołę.